Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Dzisiaj Jarosław Kaczyński wstał albo wstanie, nakarmi kota. Myślę, że traktuje go dobrze, więc nakarmi go pełnowartościową karmą, która pochodzi z hodowli zwierzęcej. Tak, bo kotki jedzą mięso, pochodzi z hodowli zwierzęcej. Potem założy buty ze skóry, pasek ze skóry i przyjedzie tutaj likwidować polskie rolnictwo. To jest stan, to jest stan hipokryzji, do jakiej doprowadziliście tę Izbę. To jest stan, w którym normalna działalność gospodarcza, na którą od stu lat pozwala państwo polskie, jest z dnia na dzień likwidowana w imię lewicowych fanaberii. I wczoraj powoływaliście się, że w wielu państwach Europy są takie standardy. Czy pojutrze będziecie się powoływać na to, że w wielu państwach Europy są dozwolone związki homoseksualne? Bo to jest dokładnie w tej samej logice. To jest dokładnie w tym samym paradygmacie. To jest dokładnie w tym samym paradygmacie lewicowym. Szanowni Państwo, rynek to nie chodzi tylko o futrzarzy. Futrzarze są tu malutkim, futrzarze są tu malutkim dodatkiem. trzysta pięćdziesiąt tysięcy hodowców polskiego bydła. Setki tysięcy osób utrzymujących się z drobiarstwa. Zamykacie przed nimi rynki najbardziej perspektywiczne, półtora miliarda wyznawców islamu, najbardziej dynamiczne rynki azjatyckie, afrykańskie. Jesteśmy potęgą w eksporcie i wy to chcecie jednym przekreśleniem długopisa zlikwidować. Opamiętajcie się. Opamiętajcie się również dlatego, że jest to element naprawdę fundamentalnej walki ideowej. Naprawdę na gruncie moralnym nie ma różnicy, czy ktoś trzyma w odpowiednich warunkach oczywiście, w warunkach zakreślonych przez ustawę. Tą ustawę, którą wyście dawali, bo przecież te zwierzęta są dzisiaj trzymane według rozporządzeń. Panie marszałku, było przedłużenie poprzednio, też poproszę o chwileczkę. Te rozporządzenia nadawał minister Jurgiel, według których te zwierzęta są dzisiaj trzymane. Nie ma moralnej różnicy między trzymaniem w klatce norki, chomika, węża, tak, który zjada, który zjada, który zjada e, myszki, którymi musicie karmić tego węża, jeśli go trzymacie. Jakiegoś absurdu i obłędu doprowadzacie, doprowadzacie do jakiegoś absurdu i obłędu temat praw zwierząt. A zagadnienia etyczne są tutaj dwa podstawowe. Po pierwsze, zwierzęta służą człowiekowi i niezależnie od tego, czy służą panu prezesowi, że, że lubi sobie pogłaskać kotka, to nie jest wymysł kotka, że lubi być głaskany, to jest wymysł pana prezesa. To jest wymysł pana prezesa. To nie, nie pochodzi z natury, to pochodzi z kultury ludzkiej. I tak samo jak można mieć prawo do tego, można mieć prawo do tego, żeby nosić pasek czy buty ze skóry zwierzęcej i można te zwierzęta spożywać, tak samo można je hodować na różne cele. I drugi wy-, wymóg etyczny, który jest dzisiaj realizowany, jeśli źle państwo polskie przez was zarządzane i realizuje, to zreformujcie to.
To jest wymóg, żeby zwierzęta nie były traktowane okrutnie i po barbarzyńsku. I za tym jesteśmy. Każdy zdrowo myślący człowiek za tym jest. Niech państwo polskie to egzekwuje. Nie mówcie nam, że państwo polskie jest tak słabe, że nie potrafi tego wyegzekwować. Jedyne, co potrafi zrobić, to zlikwidować całe branże, wyrzucić na bruk dziesiątki, setki tysięcy ludzi, złamać kręgosłup polskiemu eksportowi rolniczemu, złamać, bo to jest związane przecież nie tylko z hodowlą bydła na przykład. To jest kwestia produkcji zboża, którym to bydło jest skarmiane. Proszę państwa, uderzacie w setki tysięcy miejsc pracy na wsi. Opamiętajcie się, opamiętajcie się przed tym lewicowym szaleństwem, które wpędza was Jarosław Kaczyński.
Bardzo dziękuję.